Dzisiaj uprzejmości firmy Lenovo, tak właśnie firmy Lenovo, czyli jak mówię Wam taką informację, bo w każdej mojej prezentacji pytacie mnie, skąd te rzeczy się u mnie biorą. Także jeżeli mówię, że dostałem coś od firmy Lenovo, to znaczy, że to urządzenie dostałem od kogoś do testów, nie jest ono kupione przeze mnie, tak więc zawsze taką informację w każdej prezentacji dostaniecie, żeby było wszystko czarno na białym. Słuchajcie, tablet Lenovo IdeaPad S, słuchajcie, 6000. Nie jest to może demon prędkości, ale jego atrakcyjna cena i zbliżający się okres świąteczny, gdzie wiele osób będzie zastanawiało się, co nabyć, co kupić, co wybrać, skłoniło mnie do tego, żeby zrobić tą prezentację. Nie jest to model najnowszy, nie jest on od wczoraj na rynku, także on już chwilkę tutaj u nas gości, ale nie stanowi to problemu, żeby Wam to zademonstrować. Słuchajcie, co w tym pudełku pięknym dostajemy. Oprócz tableta, do którego zaraz przejdę, otrzymujemy taką ładowarkę USB. Słuchajcie, ona jest tutaj, to co właśnie przed chwilą strzyknęło, to jest możliwość wypięcia tego złącza zasilania, bo wiemy, że w Europie mamy tego typu złącza, w jakichś innych krajach, a w Europie, Anglia też w sumie w Europie, a już inne złącze, we Włoszech trochę inne, także może mamy możliwość wymiany tego złącza. Ja w zestawie mam jedno, jak widzicie 2 ampery 5,2 V, czyli duża ładowarka, która będzie nam pewnie w jakiś możliwie szybki sposób do urządzenia ładowało. Razem z ładowarką otrzymujemy kabel USB, który będzie służył do ładowania tego urządzenia za pomocą wbudowanej ładowarki oraz do synchronizacji z komputerem oraz pełną instrukcję, dokumentację, no pełną, trudno nazwać to pełną, ale będziemy wiedzieli co, gdzie w tym urządzeniu się znajduje i jak ono wygląda. Przejdźmy może do samego urządzenia. Niestety jest ono mocno odblaskowe, tak więc będzie to utrudnione, ale co na początku mi się rzuciło w oczy, jak wyciągnąłem to urządzenie z pudełka? Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, że urządzenie jest bardzo płaskie. Jak widzicie, jest ono dość cieniutkie. No już teraz urządzenia z jabłkiem nie wyznaczają standardów, także myślę, że ono jest porównywalne z nowym iPadem Airem, ale jest na pewno od niego lżejsze dzięki temu, że jest wykonane z plastiku, takiego, jak widzicie, plastiku, który jest odpowiednio tam wyprofilowany, odpowiednio jest nadrukowany takim no, delikatnym, chropowatą powierzchnią, tak żeby było go wygodnie trzymać w ręce. Ale jest bardzo lekki, 530 gram i sprawia wrażenie solidne, nie sprawia wrażenia tandetnego plastiku, tak więc nic mi tu nie skrzypi, nic mi tu nie odstaje, wszystko sobie obejrzałem skrupulatnie, bo często mnie pytacie, jak to wygląda, czy coś odstaje, czy coś nie odstaje. No tutaj nie zaobserwowałem żadnych nowości, a dodam, że nie jest to, słuchajcie, nie jestem pierwszym macającym to urządzenie, tylko dostałem je tam jako któryś w kolejce od firmy Lenovo. Może tradycyjnie zwróćmy uwagę, co w urządzeniu mamy, bo to jest wiadomość interesująca dla wszystkich, którzy rozważają zakup tego urządzenia. Także jak widzicie, od góry mamy przycisk zasilania, mamy złącze 3,5 mm jacka do podłączenia zestawu słuchawkowego, mikrofon zewnętrzny. Dalej idąc po tej ściance nic tutaj się nie znajduje, u dołu również nic nie znajdziemy w tym tablecie i ten bok skrywa kilka, kilka elementów. Pozwólcie, że ja otworzę tą klapkę, żeby każdy miał baczenie, co się tam pod tą klapką znajduje. Słuchajcie, jak widzicie, mamy dwa gniazda. Jedno gniazdo jest to gniazdo na kartę SIM, ponieważ urządzenie jest wyposażone w modem 3G. Kolejne gniazdo jest to gniazdo na dodatkową kartę pamięci. Jest to bardzo fajne in plus. Ja lubię, jak jest możliwość rozszerzenia pamięci wbudowanej przez właśnie zainstalowanie dodatkowo karty microSD. Widzimy złącze USB, za pomocą którego będziemy ładowali urządzenie i podłączali je do komputera. Złącze micro HDMI, czyli zewnętrzny monitor również możemy zasilić tym urządzeniem oraz przyciski do regulacji głośności. Słuchajcie, teraz zobaczmy, co się kryje na tyle obudowy. Jak widzicie, mamy dwa głośniki stereo. Niestety według mnie umieszczenie głośników jest dość niefortunne, ponieważ znajdują się one na tylnej części tego urządzenia, także sami rozumiecie, że w momencie, kiedy je używamy właśnie w sposób standardowy, czyli kładąc je gdzieś na stole, te głośniki są wytłumione. Jeżeli jeszcze sobie położymy jakąś taką matę antypoślizgową, no to już faktycznie dość mocno te głośniki ograniczamy. Także no to lepszym rozwiązaniem jest gdzieś tutaj z boku, a jeszcze lepszym jest po prostu głośniki na przedzie, tak jak to w niektórych urządzeniach się spotyka. Słuchajcie, oprócz urządzenia mamy kamerę. Kamera jest o rozdzielczości 5 megapikseli, kręci filmy 1080p. Niestety nie spodziewajcie się jakiejś rewelacyjnej jakości z tego względu, że no niestety to jest ta kamera w tablecie, tak naprawdę te kamery są no pewnym uzupełnieniem samego tableta, no i w momencie, kiedy nie mamy pełnego, mocnego oświetlenia, ona naprawdę dość słabo sobie daje radę, ale z drugiej strony, czy widzieliście kiedykolwiek kogoś, kto kręcił filmy dużym tabletem? No ja osobiście się nie spotkałem, także jest dodatek, nie ma żadnej diody podświetlającej, jest taki dodatek w postaci kamery. Z przodu również mamy kamerę. Jak widzicie tutaj pod tym, mam nadzieję, może go przygaszę, wtedy będzie lepiej widać. Tutaj również znajduje się kamera 0,3 megapiksela. Może teraz powiedzmy coś o ekranie, żeby było wiadomo, czego się spodziewać. Ekran przekątna 10,1 cala, jest to ekran dość duży, bardzo fajnie świecący. Jego rozdzielczość to 1280 na 800, matryca IPS, czyli gwarantuje nam ona doskonałe kąty widzenia. Co prawda rozdzielczość nie jest rozdzielczością Full HD, tylko 720p, ale No, jest to urządzenie, nazwijmy je budżetowe, no i trudno byłoby się tu spodziewać matrycy Full HD, przynajmniej na razie te matryce o pełnej rozdzielczości są zarezerwowane dla urządzeń premium z wyższej półki, gdzie cena to już powyżej 2000, a nawet niejednokrotnie powyżej 3000. Tak jak mówiłem, mamy wbudowany moduł 3G do transmisji danych, mamy wbudowany Wi-Fi, mamy wbudowany GPS, mamy wbudowany Bluetooth 4.0, mamy 1 giga RAMu, 16 giga na nasze aplikacje i napędza to procesor MediaTek MT8389 czterordzeniowy i po 1,2 GHz są te rdzenie traktowane. Tak wygląda konfiguracja sprzętowa tego urządzenia. Zobaczmy może teraz, ja tu troszeczkę może z lampy zjadę, albo niech się świeci. Pozwólcie, że ja sobie podłożę tą taką podkładkę, żeby mi to nie uciekało. Niestety ekran ze względu na to, że no ma taką powłokę dość mocno odblaskową, to się lubi upalcować. No taka to jest przypadłość tych wszystkich urządzeń dotykowych. No jeszcze nikt nie wymyślił czegoś takiego, co dawałoby nam tu pełen spokój, jeśli chodzi o odciski palców, także każdemu polecam posiadanie takiej szmatki z mikrofibry gdzieś na stanie. Słuchajcie, dostajemy od Lenovo ich launcher, taki bardzo zgrabny. Ja teraz włączyłem opcję przełączania, żeby takie randomowo, czyli losowo wybierał to, w jaki sposób będzie ten ekran przełączany. Opcje konfiguracyjne, jak widzicie, mamy tutaj u dołu. One zarówno służą do preferencji tego, jak będzie ten launcher sobie funkcjonował oraz do dodatkowych preferencji systemowych. Może jak już jesteśmy w systemie, zobaczmy informację o tablecie, tak żebyśmy wiedzieli, jaki system tutaj chodzi. Otrzymujemy Androida wersji 4.2.2. Niektórzy nazywają go 4.22. Mnie też się to niejednokrotnie zdarzyło. Sam launcher zgrabnie funkcjonuje. Jak mówię, nie jest to demon prędkości, ale do wszystkich zadań bez najmniejszych problemów go będziemy mogli wykorzystać. Słuchajcie, zobaczmy, co jest dostępne, jakie aplikacje nam tutaj Lenovo przygotowało. Jednak troszkę zmniejszę światło, bo się to wszystko bardzo, bardzo mocno odbija. Słuchajcie, jak widzicie, mamy skrót do katalogu pobrane. Mamy Kingsoft Office, czyli dostajemy namiastkę Office'a, dzięki której będziemy mogli sobie tworzyć proste dokumenty. AccuWeather, czyli znana i lubiana platforma zarządzająca pogodą, udostępniająca nam informacje pogodowe. Razem z tą aplikacją otrzymujemy również widgety, takie nawet w miarę zgrabne, które tutaj mniej więcej widzicie, także ładne, estetyczne. No i w sumie AccuWeather jest sprawdzonym partnerem, bo oni już od jakiegoś czasu Udostępniają pogodę. Aplikacja aparatu jest od Lenovo. Aparat, nie wiem, czy mówiłem, jest z autofokusem. Jak widzicie, on sobie tutaj przy dobrym oświetleniu radzi wyśmienicie, ale w momencie, kiedy byśmy to oświetlenie lekko, lekko przygasili, to już widzicie, że tak rewelacyjnie nie jest. Także do nagrań gdzieś przy dobrym oświetleniu, w pełnym słońcu lub w dobrze oświetlonych pomieszczeniach jak najbardziej on się będzie nadawał. Mamy dostępnych kilka trybów, także taką aplikację tutaj Lenovo nam przygotowało. Widzicie, mamy opcję migawki oraz opcję wykonywania filmów. Zobaczmy, co w poszczególnych zakładkach się kryje. Aplikacja prosta, ale tak naprawdę chyba w zupełności wystarczająca do tego aparatu, który mamy w zestawie. Zobaczmy dalej. Backup and Restore. Mamy taką dodatkową aplikację. Będziemy mogli sobie wykonać kopię zapasową naszego urządzenia, tak że w przypadku, kiedy będziemy bali się instalacji nowego systemu lub będziemy zmieniali urządzenie w prosty sposób, będziemy mogli to poprzenosić. Widzimy przeglądarkę Google Chrome. Dostajemy również eksplorator plików EZ File Explorer. Powiem szczerze, to jest bardzo fajna aplikacja. Ja ją mam zakupioną. Nie wiem, czy ona jest darmowa, czy kupiona. W każdym razie ja jej używam jako aplikacji, która bardzo fajnie zarządza tym, co mamy zainstalowane na urządzeniu oraz bez najmniejszych problemów również widzi urządzenia sieciowe, czyli jeżeli mamy w domu jakieś urządzenie sieciowe, możemy tam na nim różne operacje dyskowe wykonywać. Dostajemy również Evernote, czyli nasz notatnik, Film on Family Life, Live HD, on HD i Anytime, Anywhere. Przypuszczam, że no nie wszystko będziemy mogli z tego korzystać. Jak widzicie, nam dość mocno zniknął content z tego względu, że no nie wszystkie w naszej lokalizacji programy będą dostępne. Ale jak widzicie, możemy również sobie pooglądać jakieś tam telezakupy, ewentualnie różne inne programy, których mamy dość sporo w zestawie. Tak jak mówię, ze względu na naszą lokalizację nie każdy da się odtworzyć. Mamy lokalne telewizje amerykańskie, mamy angielskie, także fajny dodatek, który już w zasadzie nam z tego urządzenia robi takie pełne multimedialne urządzenie. Jak widzicie, to wszystko działa, nie ma z tym najmniejszego problemu. Urządzenie wyśmienicie sobie radzi z jakością wyświetlanych obrazów i z prędkością działania tej aplikacji, także myślę, że wielu wielbicieli telewizji sporo informacji będzie mogło z tej aplikacji dla siebie wyciągnąć. Kolejna opcja, galeria, czyli galeria Google'owa, Gmail Google'owy, Google Zdjęcia, to jest od Lenovo galeria. Możemy sobie zobaczyć foldery, co w jakich folderach mamy. Może ja tutaj też włączę zdjęcia, zdjęcia oczywiście Full HD, tak żebyście zobaczyli, jak ten wyświetlacz tutaj sobie daje radę.
Wróćmy może jeszcze, a tutaj coś by się świeższego może przydało, coś więcej. Widzicie, że okładki tradycyjnie weszły nam. Nie zawsze, nie zawsze, słuchajcie, bo dostałem od Was informację, że trzeba no media taki katalog stworzyć w pliku, w katalogu, w którym te okładki z płytami są. Nie zawsze to działa, nie zawsze to działa, chociaż powiem szczerze, że na przykład ostatnio w Samsungu sobie to zaktualizowałem i działa. Oczywiście jeśli chodzi o odtwarzanie filmów, również nie ma najmniejszego problemu. Jest to procesor w 100% wystarczający do oglądania filmów Full HD. Nie ma żadnych spowolnień, żadnych problemów z odtwarzaniem, z przewijaniem. Jak widzicie, to wszystko działa wyśmienicie. Można by powiedzieć, że bez najmniejszego zająknięcia. Ja jeszcze może jakiś jeden film włączę, tak żebyśmy zobaczyli, jak to sobie wszystko daje radę. Słuchajcie, ja chodzę tutaj takim rysikiem. Kupiłem go za jakieś 5 zł, dlatego żeby nie paćkać podczas pokazywania Wam, jak dane urządzenie chodzi paluchami, żeby co chwilę z tą ściereczką tutaj tego nie froterować. Także jak ktoś też ma jakąś obsesję na punkcie tego, żeby to urządzenie nie było upaprane, to taki rysik za drobną kwotę gdzieś tam w Tesco czy w jakimś innym markecie na pewno bez problemu znajdziecie. Gry Play, Hangouts, HRS Hotels, czyli macie aplikację, która będzie Wam pomagała w dokonaniu, znalezieniu i dokonaniu rezerwacji w jakimś tanim hotelu w miejscu, w którym się znajdujecie lub planujecie się wybrać. Przeglądarka normalna internetowa, czyli o nazwie internet, kalendarz, kalkulator, książki Play, Lenovo Power Saving, czyli mamy taką specjalną aplikację, w której będziemy mogli pewne elementy sobie skonfigurować. No i widzimy, jak teraz wygląda bateria naładowana w 97%. Ma ona nam wystarczyć w trybie standby, czyli czuwania 452 godziny, w Wi-Fi 12 godzin, GPRS, czyli 3G 8 godzin i 56 minut, odtwarzanie muzyki 17 godzin i oglądanie wideo aż prawie 10 godzin. Słuchajcie, dajcie mi znać, jeżeli ktoś dłużej używa to urządzenie. No ja tutaj nie zdążyłem odnotować jakichkolwiek problemów z baterią, także ona według mnie tutaj naprawdę daje radę, ale to moje stwierdzenie daje radę, co niektórych już lekko denerwuje. Kolejne jest Lenovo Registrations, czyli możemy sobie tutaj zarejestrować nasze urządzenie, żeby później łatwiej było korzystać z jakiejś gwarancji, update'ów. Otrzymujemy również menadżer plików. Widzimy, że w pamięci wewnętrznej mamy 12 GB wolnego, na karcie SD 3 GB i za pomocą tego menadżera możemy sobie również zarządzać tymi plikami, które znajdują się w poszczególnych pamięciach naszego urządzenia. Movie Studio, Jest prosty program, za pomocą którego będziemy mogli dokonywać edycji nagranych za pomocą tego urządzenia filmów, czyli pociąć je, posklejać, ewentualnie gdzieś tam udostępnić. Muzyka Play, Google Maps, nawigacja to są od Google aplikacje. Dostajemy również Norton Mobile, czyli oprogramowanie, które ma nas chronić przed jakimiś infekcjami, wirusami lub innymi niedobrymi rzeczami. Mamy również spersonalizowaną dodatkową aplikację, która zajmuje się tylko i wyłącznie odtwarzaniem filmu wideo. Jak widzicie, ona bez problemu znalazła te wszystkie pliki, które były, ale i tak naprawdę chcę korzystać z normalnego odtwarzacza wideo. Zobaczmy, bo też mamy tutaj jakąś kolejną prezentację taką nagraną. Nie ma, nic nam tutaj nie stwarza problemów. Słuchajcie, co dalej? Osoby, czyli no to są aplikacje Google'owe. Osoby, poczta, print, hand. Kolejna opcja ustawienia Google, ustawienia w ogóle samego systemu, wyszukiwanie głosowe, aplikacja YouTube, zegar oraz Zeno Reader. Słuchajcie, mamy Zeno Reader, który będzie nam pomagał w tym, żebyśmy mogli sobie oczywiście po zarejestrowaniu i wniesieniu odpowiedniej opłaty będziemy mogli na tym urządzeniu czytać różnorakiego typu czasopisma, które w ofercie tej firmy się znajdują. Słuchajcie, urządzenie jak za tą cenę bardzo mi się podoba, szczególnie jeżeli wybierzemy opcję 3G i mamy, tak jak ja, chociażby tą Aero 2. Test tego Aero 2 zobaczycie w kolejnej prezentacji, bo tak na wszelki wypadek już nagrałem, bo pewnie pojawią się pytania, a jak to, a co tam. Pewnie spora ilość osób dokładnie wie, co to jest to Aero 2, ale dla tych, którzy nie wiedzą, za chwil kilka również na kanale się pojawia informacja o tym, co to jest to Aero 2. Zachęcam do komentowania, zachęcam do subskrybowania. Jeżeli żeście używali, jeżeli używacie, jeżeli planujecie zakup i będziecie używać, to napiszcie koniecznie, jak Wam się to urządzenie spisuje. Ono u mnie jest na testach 2 tygodnie, także no tyle, co przez te 2 tygodnie mogłem zaobserwować, to Wam tutaj melduję.